Siemaneczko, jestem Mrówa, dzisiaj majóweczka. Wybrałem się do miejscowości Ujazd, a za moimi plecami jest Krzyżtopór, czyli stare zamczysko. Dzisiaj idziemy zwiedzać, także zapraszam Was na filmik i na moją majóweczkę. Lecimy. Chodźcie, pozwiedzamy stare zamczysko. Ale ładne ogólnie, ruinki ładne. Ja lubię takie klimaty. I lecimy. Zobaczcie. Tam jakieś wrota są, ale zamknięte. Zaraz wam pokażę. O tu. Ale zam- zamknięte. Dobra, lecimy dalej zwiedzać. Ogólnie wybraliśmy się tutaj ze znajomymi. Oczywiście oni nie są medialni, nie chcę się pokazywać na kamerce, ale ja wam tutaj dzisiaj troszeczkę pokażę, co jest i jak, także dobra, za chwileczkę się widzimy, lecimy dalej.
Albo z tatą, albo z mamą, albo z ciocią.
Zobaczcie, jakie ładne widoki, chodźcie. Lecimy dalej.
Kuku. Piękne widoki, zobaczcie. Ładny ten zameczek jest. Zobaczcie, co tu się dzieje. Jest tego dużo. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. O, cała komnata, jakaś taka duża. Dobra. Tu deseczki u góry. No to coś jeszcze. To jest chyba tylko widoczek. Tak. Dla mnie to wygląda jak koloseum. <laughs> A nie ruiny zamku. Zobaczcie. Fajnie, fajnie. Fajne widoki. Dobra. Lecimy dalej. Lecimy sobie zwiedzać dalej. Tu jest jakaś polana. Ale tam już tu się wychylimy. Dobra, lecimy dalej. Zobaczcie, co tu się dzieje. Tam mam widoki, ale nie mogę się dostać do nich. Dobra. Tu i schody w dół. Hej, chodźcie tu chwilę. Tu coś się dzieje. O. Zobaczcie. Zobaczcie, gdzie jestem. Jakiś. Ładnie, ładnie to jest.
Tutaj jeszcze można pozwiedzać. Fajnie, fajnie wam powiem. Lubię takie klimaty. Bardzo to jest pięknie. No dobra. Lecimy dalej sobie. Oświetlimy trochę temat. Ej, do porządku. Doświetlenie działa. Nie, tu już nie ma nic. Nie ma wejścia. Myślałem, że tu wejście jest. Eee. Ja myślałem, że tu wejście, a tu nie ma wejścia. Korytarze tutaj. Się zgubić idzie. Zobaczcie. Dobra, wychodzimy stąd. Wychodzimy stąd, co? Idę zaraz.
Za tą barierę. Chyba tamtędy wchodziliśmy, nie? Czy nie?
Idę pierwszy. Ale tu ciemno.
A, można wejść do ogrotów, ale trzeba z zamku wyjść i za ogrodzenie.
Hej, lecimy, ale tu ciemno wam powiem. Czekajcie, ja sobie przy... załączę może doświetlenie. Albo nie trzeba tutaj. Zaraz wam pokażę. Ej, dobra, wychodzę stąd, bo tu zimno. Zaraz te roboty narobię. Czekajcie, idę jeszcze tu zobaczę. O nie, to stąd przyszedłem, dobra. Wracamy się. Ale przedział, ja myślałem, że my stąd przyszliśmy. Tu się zgubić idzie ogólnie. Nie, no tutaj byłem. Tu byłem. Chodźcie, no i koniec.
Nie, to nie byłeś. Z tamtej strony wchodziliśmy.
Patrzcie, tu wam pokażę jeszcze. Tylko tu ludzi dużo. Ja nie mogę kamerować, jak są ludzie. Ale wam zaraz pokażę. Widzicie? Patrzcie, jaki to jest duży obiekt. Dobra, z powrotem. Z powrotem, z powrotem lecimy, bo tu już nie ma wyjścia. Idziemy dalej. Tu już nie ma. Nie ma wyjścia. Nie ma, wam powiem. Ale tu jest hardcore. Zimno, ciemno i do domu daleko. Tu, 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 tu.
W końcu wyszedłem z tych podziemi. Dobra, idziemy dalej połazić. Ale duże zamczysko. Warto odwiedzić Krzyżtopór. Polecam. Jak ktoś lubi taki klimacik, to polecam serdecznie. Ja dzisiaj tak spędzam majóweczkę. No i dobra, lecę, bo mi znajomi uciekają.
No, tak?
Ta, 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 ta.
Ale się nie. Nie.
Dobra, mordeczki, zobaczcie, co tutaj się dzieje. Idziemy. Stoły jakieś stare. No to wyjdziemy na zewnątrz. Kuku. Dobra. Lecimy dalej. Patrzcie, co tu się dzieje. O, będzie grill. Grill będzie. Zobaczcie. Będziemy grillować tu. Oho, tu do porządku impreza będzie. Tu do porządku impreza. Ta, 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 ta. Helikopter, helikopter. Tarara. Tam, tarara. Zobaczymy, może Mikołaj jest. Halo? Nie ma tam Mikołaja. Nie ma. Prawo? Prawo.
Tu do porządku.
A tam dalej nie ma wyjścia.
No ale chodźcie.
Nie, to tu mówię przejście.
Wyjdziemy na dziedziniec. Zobaczymy, co moi poddani robią. Idziemy na dziedziniec, zobaczymy, co moi poddani robią.
No zobacz, tam masz okno, to zobaczyć.
Z tamtej strony. Nogi boleją już chodzić, wam powiem. Nogi boleją. Ale widoki ładne, nie powiem, że nie. Tu, tu, tu. Tu, tu. O. No nie. Widoku tu nie ma takiego, jak ja chciałem. Także lecimy dalej. Idziemy dalej. Zobaczymy, co będzie na końcu. Ciekawe, co będzie na końcu. Gorzej, jak na końcu będzie początek. To będzie fajnie. No, o tu wyjdziemy jeszcze, wam pokażę widoczek. Nie. Dobra, trzeba jakoś tu zejść stąd. O Jezu. Cóż tu się dzieje? O, tu można wyjść ładnie. A tu jest piękne widoki. Ładne widoki. Dobra, idziemy na te ładne widoki teraz. Zabiorę was. Lecimy. Powiem, że ładne widoczki, ładne. Odwiedźcie Krzyżtopór. Wygooglujcie sobie. Można wziąć przewodnika. My nie braliśmy, bo sami chcieliśmy sobie pospacerować. Ja czekam, bo ja już głodny jestem, gdzieś do Michę trzeba jechać. Patrz, jak tu ładnie. Widzicie to?
Która miała
Co? Dobra, ja to będę jechał. Na razie.
Nie wiem, bo będzie miał teraz taką czarną rączkę. Jak później będzie światła?
Czekam, czekam.
Magda, jakoś ludzie tam chodzą.
Gdzie one tam są? No dobrze.
Tutaj zobaczcie, jakie ładne widoczki. Ja wam zaraz to wszystko pokażę, tylko na razie chodzimy. Zobaczcie. Będzie kadr.
Łódź, Poznań, Nowy Targ, Warszawa, Lublin, Kraków, Wrocław.
Przepięknie wam powiem. Te widoki mówią wszystko. Tak mróweczka spędza majóweczkę. A wy zostawcie komentarz pod filmikiem, jak wy tą majówkę spędzacie. Oczywiście ten filmik wpadnie wam dopiero po mojej majówce, ale zostawcie komentarz, zobaczymy, gdzie wy byliście na majówkę.